Prowadzisz.
Ja mogę prowadzić.
Okej.
Prowadzę.
Okej.
<laughs> Może nas pani wprowadzić na komendę nawigacją.
O.
O!
Chodź, chodź, chodź.
Dobra.
Zawróć, zawróć. Znajdujesz się na niepoprawnym pasie. Zawróć, zawróć. Poprawny pas, kieruj się prosto.
Dobrze.
Okej. Lee Watanabe senior Neguje, kapral drugiego stopnia, King sześćdziesiąt sześć.
Na najbliższym zjeździe zjedź w prawo. Słucham pana.
Ma pani za e, prawo zachować milczenie. Wszystko, co pani powie od tej pory, będzie użyte przeciwko pani w sądzie.
Następnie odbij w lewo.
Ma pani prawo do adwokata oraz psychologa, jeżeli takowy znajduje się w mieście. I ma pani prawo do telefoniku trwającego nie dłużej niż dwie i pół minuty przy obecności funkcjonariuszy policji.
Następnie znowu w lewo. Uwaga, za dwieście metrów fotoradar. Zwolnij, zwolnij.
O kurde.
Masz prędkość o dziesięć metrów.
Metrów?
Metrów.
Metrów, okej.
Sorry.
Gratuluję, ominąłeś fotoradar. Ej, zrozumiałam chyba.
Dobra, super, cieszę się bardzo.
Następnie skręć w prawo. Za pięć metrów skręć w lewo.
Nie.
Miejsce docelowe ukaże się po prawej stronie. Oceń podróż.
Kurde, jakie to na...
Daj pięć gwiazdek na Los Santos Google.
Pół. Pię... Cztery i pół. Zawsze może być pięć.
To jechałeś na miejsce. Życzymy udanej podróży w Los Santos Mission Row Komenda.
Odjeżdżam.